Piętnasty Międzynarodowy Rajd Karkonoski z bazą w Jeleniej Górze po raz pierwszy został zaliczony do grona eliminacji Mistrzostw Europy. Najniższy z możliwych współczynnik trudności dwa nie zgromadził jednak większej liczby zagranicznych załóg. W tym roku z trasy karkonoskiego wykreślone zostały szutrowe odcinki specjalne. Zastąpiono je kilkoma nowymi, krętymi i trudnymi asfaltowymi O S-ami usytuowanymi w pobliżu Szklarskiej Poręby. Zmianie uległa również lokalizacja prologu. Z centrum Jeleniej Góry pierwszy odcinek przeniesiono na peryferię miasta. Po zakończeniu rajdu Polski wygasł kontrakt Pawła Przybylskiego z rafinerią Czechowice i bardzo ciekawa rywalizacja pomiędzy Przybylskim a Hołowczycem została przerwana. Na trasie prologu Robert Kępka i Klaudiusz Rak na Renault Clio Williams grupy A. To N-grupowe Subaru Impreza Andrzeja Kopera i Jakuba Mroczkowskiego. Bartłomiej Baniowski i Tomasz Czopik prowadzą Nissana Sunny G T I R. Sierra Zenona Sawickiego i Jarosława Barana tu nie miała ochoty skręcać. Podobnie zachowała się Lancia Dariusza Smolińskiego. Escort Andrzeja Chojnackiego i Tomasza Packa. Bogdan Hering i Barbara Stępkowska na Clio Maxi. Waldemar Doskocz z Aleksandrem Dragonem. N-grupowy Escort Wiesława Steca i Artura Skorupy. Najszybsze jak do tej pory auto grupy N. Mitsubishi Lancer Roberta Herby i Andrzeja Górskiego.
Faworyci rajdu Krzysztof Hołowczyc i Maciej Wisławski. Na prologu mają niegroźną i szybko usuniętą przez serwis awarię hamulców Toyoty. Pierwszy i drugi etap rajdu to znane z lat ubiegłych odcinki specjalne. Krzysztof Hołowczyc i Maciej Wisławski jadą szybko, ale oddają niektóre odcinki Bogdanowi Herinkowi. Robert Herba z Andrzejem Górskim rozpoczynają pechowo. Na trzecim odcinku specjalnym wypadają z drogi i tracą ponad trzy minuty. Na siódmym O S-ie kolejne straty powoduje przebita opona. Dobrze zaczynają Wiesław Stec z Arturem Skorupą, notując drugie, trzecie czasy O S-ów w grupie N, co daje im drugą pozycję. Dobra passa trwa jednak tylko do ósmego odcinka, gdzie awaria zawieszenia uniemożliwia im dalszą jazdę. Waldemar Doskocz z Aleksandrem Dragonem nie są w stanie nawiązać walki z najmocniejszymi samochodami Hołowczyca i Herinka. Zajmują doskonałą trzecią pozycję w generalce. Bardzo szybko jadą Bogdan Hering i Barbara Stępkowska na Renault Clio Maxi. Na przemian z Hołowczycem wygrywają odcinki specjalne. Po pierwszej pętli rajdu prowadzą z przewagą siedmiu sekund nad kierowcą Toyoty. Na czele grupy N znajdują się Andrzej Chojnacki i Tomasz Pacek na Fordzie Escorcie. Zenon Sawicki z Jarosławem Baranem walczą w klasie A osiem. Po czterech eliminacjach są na trzeciej pozycji. Już od początku rajdu kłopoty techniczne trapiły Romualda Hałasa. Na pierwszym tego dnia odcinku zostaje wyprzedzony przez Michaela Matza z Niemiec. W połowie pierwszej dziesiątki plasują się Andrzej Koper i Jakub Mroczkowski. Tuż za nimi jadą Cezary Fuchs z Mikołajem Madejem. Zdecydowanie najdalej na hopie w Karpaczu skoczył Ukrainiec Wasylij Rostocki. Na następnym odcinku specjalnym Rostocki kończy rajd na przydrożnym drzewie. Robert Kępka tym razem jechał szybko, ale niezbyt długo. Na czwartym O S-ie wypada z drogi, uszkadzając przystanek autobusowy i swój samochód. Jarosław Pineles traci w Karpaczu czterdzieści sekund. Później odrabia stratę i wychodzi na czwarte miejsce w klasie N trzy, w której prowadzą Jerzy Dyszy na Renault Clio. Regularnie co roku na Karkonoskim pojawia się Trabant z Czech. W klasie Cinquecento Abarth prowadzą Włosi Balestrero oraz Cavigioli. Najszybszym Polakiem jest Jacek Sikora.
Bogdan Hering spokojnie przygotowuje się do następnych O S-ów. Już teraz wie, że może z Hołowczycem konkurować. Nieco nerwową atmosferę wprowadza jedynie dość niebezpieczna awaria rozrusznika w jego Clio Maxi, którą serwis będzie mógł usunąć dopiero wieczorem. Niespodziewane prowadzenie Bogdana Heringa w rajdzie zaskoczyło chyba nieco Krzysztofa Hołowczyca. W następnych O S-ach na pewno będzie starał się odrobić zaległości i przejąć prowadzenie. Duże straty, jakie poniósł Robert Herba na początku rajdu, zepchnęły go na dalsze miejsce w klasyfikacji grupy N. Jednak odpadnięcie jego najgroźniejszego konkurenta Wiesława Steca uspokoiło nieco atmosferę w jego zespole. Start do przedostatniego tego dnia piętnastego O S-u. Ambitne plany zakładające wysunięcie się na prowadzenie w rajdzie nagle napotykają na zbyt słabe elementy skrzyni biegów. Całe szczęście, że uszkodzony został tylko pierwszy bieg i można było się poruszać, używając pozostałych. W efekcie Hołowczyc dojeżdża do mety drugiego etapu, mając ponad dwie minuty straty do Harinka. Robert Herba i Andrzej Górski jadą bardzo spokojnie, ale powoli przebijają się do góry i wieczorem są już na piątym miejscu w klasyfikacji generalnej i drugim w grupie N. Waldemar Doskocz kończy piątkowe zmagania na dość bezpiecznym trzecim miejscu. Bogdan Hering i Barbara Stępkowska mają w tej chwili niepowtarzalną okazję wygrania rajdu. Wygrywają pięć ostatnich O S-ów drugiego etapu, kończąc go oczywiście na pierwszym miejscu. Liderem grupy N jest załoga Andrzej Chojnacki, Tomasz Pacek. Drugi etap kończą na doskonałym czwartym miejscu w klasyfikacji generalnej. Andrzej Koper z Jakubem Mroczkowskim jadą bardzo równo i spokojnie. Taki styl przynosi im bardzo dobre szóste miejsce w generalce i trzecie wśród samochodów grupy N. Dość oryginalnie poruszający się swoją agrupową Mazdą trzysta dwadzieścia trzy Adam Magaczewski. Cezary Fuchs z Mikołajem Madejem gonią czołówkę grupy N. Michael Mac jest w połowie stawki i nie ma szans nawiązać walki z czołówką.
Sytuacja w klasie N trzy ciągle się zmienia. Janusz Kulik spada na czwarte miejsce. Powodem były rewelacyjne czasy uzyskiwane przez Jarosława Pinelesa, który z czwartej pozycji awansował na drugą, wyprzedzając po drodze również Michała Reja. Sytuacja zmienia się ponownie po tym, jak lider klasy N trzy Jerzy Dyszy wycofuje się na szesnastym O S-ie po awarii silnika. Ostatecznie klasyfikacja na mecie drugiego etapu w klasie N trzy wygląda następująco. Prowadzi Pineles, za nim jest Rej, następnie Kulik, Mszyca i oglądany właśnie Waldemar Malinowski. To Mariusz Mszyca na Oplu Astrze G S I. W klasie N dwa tym razem prowadzi Włodzimierz Skrocki z pilotem Erwinem Meiselem. Trzy minuty straty ma do niego drugi Cezary Zalewski, a dopiero trzeci jest lider klasy N dwa Piotr Cekiera. Na dwudziestym drugim miejscu w generalce i pierwszym w klasie A pięć jadą Ireneusz Wrzesiński i Krzysztof Andrzejewski. Wśród Cinquecento najlepszy jest nadal Walter Balestrero. Najlepszy z Polaków Jacek Sikora ma do niego trzy minuty straty. Mariusz Ficoń miał kłopoty na początku rajdu i teraz odrabia straty. Dlatego za Sikorą plasują się Damian Gielata i Maciej Wodniak. Tuż za nimi jadą Jan Chudzikiewicz i Rafał Chronowski. Maciej Kołomyjski narzeka na osiągi swojego Cinquecento i zajmuje czwarte miejsce wśród Polaków. Piąty jest Włodzimierz Pawluczuk. Za nim są jeszcze Ficoń oraz Gąsecki, który zamyka klasyfikację Pucharu Cinquecento. Trzeci etap, który odbył się w sobotę, składał się z dziewięciu zupełnie nowych odcinków specjalnych, poprowadzonych przez Góry Izerskie oraz ulice Szklarskiej Poręby i Świeradowa. Startujący tym razem jako pierwszy Bogdan Hering nie wygrał tego dnia ani jednego O S u. Jednak doskonała jazda i niewielkie straty na odcinkach pozwoliły utrzymać prowadzenie w rajdzie.
Krzysztof Hołowczyc robił co mógł, by dogonić Heringa. Jeżeli jednak w Renault wszystko będzie działało bez zarzutu, a Hering nie popełni poważniejszego błędu, to strata jest nie do odrobienia. Na trzecim miejscu znajduje się nadal Waldemar Doskocz. Jedzie już teraz nieco spokojniej, jednocześnie kontrolując Andrzeja Chojnackiego, który stanowi dla niego największe zagrożenie. Na szczęście do mety już nic się nie zmienia i Doskocz dowozi trzecie miejsce w generalce i drugie w klasyfikacji jednej osi. Andrzej Chojnacki wypracował na tyle dużą przewagę nad goniącym go Herbą, że udaje mu się dowieść do mety zwycięstwo w grupie N i klasie N cztery. Mitsubishi Lancer Roberta Herby jest na O S-ach trzeciego etapu najczęściej na trzeciej pozycji. Na mecie uzyskuje całkiem niezły rezultat, zajmując drugie miejsce w N C i piąte w klasyfikacji generalnej. Blisko pięć minut straty ma do niego następny w kolejności Andrzej Koper na N-grupowym Subaru Impreza. Jadący na siódmym miejscu w generalce Cezary Fuchs popełnia błąd na jednym z zakrętów dwudziestego drugiego O S u i uderza prawym kołem w krawężnik. Rezultat jest widoczny. Jednak serwis Fuchsa staje na wysokości zadania i przywraca samochód do pełnej sprawności. Zabrało to jednak dość sporo czasu i na skutek spóźnienia Fuchs spada na dziewiąte miejsce w generalce. Kolejny dramat lidera klasy N trzy. Tym razem awaria półosi eliminuje Jarosława Pinelesa. Pozwala to drugiemu Michałowi Rejowi objąć prowadzenie w klasie, którego nie oddaje już do końca rajdu. W generalce doskonała siódma pozycja. Janusz Kulik tym razem musi uznać wyższość swojego konkurenta i zadowolić się drugim miejscem w klasie N trzy. Włodzimierz Skrocki z dużą przewagą wygrywa klasę N dwa. Zwycięstwo to pozwala mu objąć pozycję lidera w N dwa w Mistrzostwach Polski. Drugi w tej klasie Cezary Zalewski ma do Skrockiego na mecie prawie trzy i pół minuty straty. Jerzy Wierzbołowski Volkswagenem Golfem dojeżdża na trzecim miejscu w klasie A siedem. Różnica między nim a pierwszym Heringiem wynosi aż trzydzieści siedem i pół minuty. Dla Mariusza Mszycy trzecie miejsce w klasie N trzy, jakie zajął na rajdzie karkonoskim, jest na pewno sporym sukcesem. Klasę A pięć wygrywa załoga Wrzesiński-Andrzejewski na Peugeocie dwieście pięć Rally. Waldemar Malinowski osiąga metę na czwartym miejscu w klasie. Osamotnieni w A-grupowym Cinquecento Piotr Gadomski i Romuald Porębski muszą walczyć z konieczności w klasie A pięć.
Marco Cavigioli zajął drugie miejsce wśród pucharowych Cinquecento, dając się wyprzedzić swojemu rodakowi Walterowi Balestrero o jedną minutę i czterdzieści siedem sekund. Wśród Polaków, którzy walczyli raczej między sobą, najlepsi okazali się Jacek Sikora i Jacek Ściciński, umacniając się na pozycji liderów krajowych rozgrywek Pucharu Cinquecento. Podczas trzeciego etapu jadący na drugiej pozycji Damian Gielata uszkadza zawieszenie w swoim Cinquecento i musi pożegnać się z rajdem. Wykorzystuje to Jan Chudzikiewicz, który wskakuje na jego miejsce i kończy rajd na drugiej pozycji. Na trzeciej dojeżdża Włodzimierz Pawluczuk, a czwarty jest Maciej Kołomyjski, który również ma kłopoty z zawieszeniem i dociera do mety z pękniętym wahaczem. Kolejna, szósta eliminacja rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski odbyła się w Dobšinie na Słowacji. Był nią rajd Castrol Gemer, stanowiący jedną z eliminacji Mistrzostw Słowacji. Do Dobšiny, która była bazą rajdu, zjechała większość czołowych polskich zespołów. Zabrakło głównie zawodników klasy N cztery. Zupełnie nowa dla naszych zawodników asfaltowa trasa składała się z szesnastu odcinków specjalnych, które tworzyły dwa etapy. Jej długość wynosiła czterysta dziewięćdziesiąt cztery kilometry. Oto drugi odcinek specjalny pierwszego etapu, poprowadzony malowniczo położoną, krętą drogą prowadzącą na Dobšiński Kopec. Z numerem jeden faworyci gospodarzy Józef Beresz i Michał Koci. Dysponują dobrze przygotowanym Fordem Escortem Cosworth grupy A. Po trzech odcinkach specjalnych są liderami rajdu. Numer trzy to Stanisław Chowanec i Henry Kurus. Dysponują podobnym samochodem.
To faworyci polskiej publiczności. Krzysztof Hołowczyc i Maciej Wisławski. Rozpoczynają bardzo dobrze i są nieznacznie szybsi od Józefa Beresza, odbierając mu prowadzenie na czwartym odcinku specjalnym. Robert Herba i Andrzej Górski już na trzecim O S-ie popełniają błąd i wypadają z trasy, uszkadzając zawieszenie i przebijając dwie prawe opony. Tracą prawie półtorej minuty. Wykorzystują to Wiesław Stec i Artur Skorupa, którzy wychodzą na prowadzenie w skromnie tym razem obsadzonej grupie N. Nieźle rozpoczął rajd Bogdan Hering, który po trzech O S-ach ma tylko jedną sekundę straty do liderujących Hołowczyca i Beresza. Doskocz jedzie spokojnie, bez zbędnego ryzyka, jakby czekając na błędy rywali. Janusz Kulig i Dariusz Burkat przyjechali na Słowację, by walczyć o tytuł mistrza Polski w klasie N trzy. Przed Super O S-em w Rożnawie organizator przewidział dość sporo czasu na prace serwisowe i zawodnicy mieli szansę dokładnie przejrzeć swe stalowe maszyny. Sam Super O S zorganizowany był w formie wyścigu na dochodzenie. Zawodnicy mieli do pokonania cztery okrążenia i byli wypuszczani co minutę. Jako pierwszy wyrusza Józef Beresz. Za nimi w pogoń rusza Stanisław Chowanec. Jak z procy startuje następny w kolejności Krzysztof Hołowczyc, który najwyraźniej nie ma ochoty kurczowo trzymać się asfaltu. Bogdan Hering z Barbarą Stępkowską wolą raczej poruszać się po trasie. Hołowczyc w pięknym stylu wygrywa Super O S z nokautującą przewagą siedemnastu sekund nad drugim Bereszem. W grupie N szanse się wyrównują. Po kłopotach Herby teraz Stec ma problemy ze skrzynią biegów. Waldemar Doskocz i Aleksander Dragon tym razem jadą wolniej od kolegów z zespołu Roberta Kępki i Klaudiusza Raka. Problemy z ogumieniem ma Mirosław Krupko. Do mety odcinka jeszcze bardzo daleko, trzeba zmienić koło. Jerzy Dysze i Krzysztof Różański na prologu mają problemy ze skrzynią biegów i muszą się wycofać. Nie miał szczęścia również Piotr Świeboda, którego urwane przewody paliwowe kosztowały spadek na ostatnie miejsce w rajdzie. Michał Rej jest w czołówce klasy N trzy. Na Słowacji zamiast Pucharu Cinquecento jest Puchar Skody sto trzydzieści S L. Ścigają się w nim dość archaicznie wyglądające rajdówki.
Natomiast w polskim pucharze na czele jest jak zwykle Jacek Sikora. Drugie miejsce zajmuje Mariusz Ficoń, a startujący w rajdach drugi sezon Damian Gielata jest trzeci. Na ostatnim odcinku pierwszego dnia, który odbywał się już po zmroku, dramat przeżywa Krzysztof Hołowczyc. Na początku O S u przebija koło i uszkadza zawieszenie, docierając do mety ze stratą czterdziestu sekund. Przez ten wypadek spada na trzecie miejsce w rajdzie, ustępując miejsca Bereszowi, do którego traci dwadzieścia pięć sekund, oraz Henningowi, do którego ma jedenaście sekund straty. Bardzo dobrze jedzie Robert Kępka, który w Dobrzynie melduje się na piątym miejscu w generalce. Trudów pierwszego etapu nie wytrzymały głównie auta klasy N trzy. Z rajdu odpadli między innymi Jerzy Dyszy, Roman Wrona i Krzysztof Wołkowyski, w samochodzie którego urywa się korbowód. Przed zawodnikami drugi etap z dziewięcioma O S-ami o łącznej długości stu czterdziestu kilometrów, z których jeden zostanie odwołany ze względu na brak łączności. Dla Słowaków Rajd Gemer jest przedostatnią eliminacją mistrzostw, więc walka między Bereszem a Chowancem jest bardzo zacięta. Zarówno jeden, jak i drugi może jeszcze zostać mistrzem Słowacji. Na razie Beresz jest w lepszej sytuacji, gdyż posiada nad Chowancem trzydzieści dwie sekundy przewagi. Bogdan Hering i Barbara Stępkowska tracą drugie miejsce na rzecz odrabiającego straty Krzysztofa Hołowczyca. Hołowczyc w pościgu za pierwszym miejscem wygrywa ósmy i dziewiąty odcinek specjalny. Do Beresza ma jeszcze ponad dwadzieścia sekund straty. Robert Kępka i Klaudiusz Rak nadal bardzo szybko. Wiesław Stec musi bronić przewagi, jaką ma po pierwszym dniu nad Robertem Herbą. Wynosi ona dwadzieścia osiem sekund. Jeżeli Robert Herba i Andrzej Górski dojadą do mety na drugiej pozycji w grupie N, to będą mogli świętować zdobycie tytułów mistrzów Polski. Janusz Kulik zajmuje dziewiąte miejsce w generalce i prowadzi w klasie N trzy. Na drugim miejscu jedzie Michał Rej, a na trzecim zawodnik zespołu Mobil Motor Waldemar Malinowski. Jarosław Pineles po stratach z pierwszego etapu teraz ambitnie goni czołówkę. Jest na czwartym miejscu w klasie. Sikora tym razem rajd kończy na drzewie, oddając prowadzenie wśród pucharowców Mariuszowi Ficoniowi. Przed zawodnikami kilka ostatnich O S-ów. Józef Beresz skutecznie odpierał ataki Krzysztofa Hołowczyca i na metę wjeżdża jako pierwszy, wygrywając eliminację Mistrzostw Słowacji. Krzysztof Hołowczyc również zostaje zwycięzcą, lecz eliminacji Mistrzostw Polski. W rajdzie drugie miejsce. Trzecie miejsce dla Stanisława Chowanca, który do Beresza stracił trzydzieści sekund. Bogdan Henning.